Czy CD Projekt Red właśnie zajawia dużą aktualizację do Cyberpunka 2077? Istnieje też prawdopodobieństwo, że może to być kolejne DLC. O wszystkim sobie dzisiaj porozmawiamy. A prócz tego, na The Game Awards pojawiła się nowa kategoria, w której można zagłosować. Chiński MMORPG jest potężniejszy, niż może wam się wydawać. Produkcja serialu God of War ruszyła pełną parą i znamy już reżysera. To i kilka innych pomniejszych newsów w dzisiejszym materiale. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, no to skromnie przypominam o tym, żebyście subskrybowali kanał, bo jeżeli nie subskrybujecie, to w sumie nic się nie dzieje, nie? Ale fajnie było po prostu mieć liczbę większą. Zostawcie też łapkę w górę, zostawcie podbicie. Podbicie dużo daje, tak mi się wydaje. Zaczynajmy. Po Hollow Knightie Silksongu już trochę ucichło, ale warto się wrócić do okresu jego premiery. Nie wiem, czy pamiętacie, ale twórcy wrzucili jeden trailer, na którym powiedzieli, że premiera tam za kilka tygodni albo nawet za tydzień. Jest to obecnie dosyć niespotykana praktyka, żeby tak dużą grę praktycznie w ogóle nie marketingować, tylko powiedzieć, dobra, lecimy z tym, mamy skończone, możemy puszczać. To nie do końca spodobało się innym deweloperom, którzy planowali premierę swojej gry na podobny okres co Hollow Knight Silksong. Zaczęli więc migrować i opóźniać grę, a potem, kiedy wyszedł Hollow Knight, zaczęli mówić, jak to niesprawiedliwie zostali potraktowani przez Team Cherry, że oni powinni się zastanowić i trochę niszczą branżę. Teraz deweloperzy Silksonga postanowili odpowiedzieć na kilka takich pytań. Jest sobie taka mała gierka Demon School, która miała wychodzić 3 września, czyli dzień przed Hollow Knightem, ale została obsunięta o 2 miesiące, właśnie ze względu na nową grę Teamu Cherry. No i Gibson z Team Cherry powiedział, że do pewnego stopnia to chyba niefortunne. Nawet my czuliśmy, że nie mamy zbyt dużej kontroli nad naszą datą, bo praktycznie pędziliśmy, pędziliśmy, pędziliśmy do samego końca, pracując aż do ostatniego momentu. A potem w chwili, gdy myśleliśmy, że to jest gotowe do wydania, nagle to publikujemy. To nie była więc szczególnie kontrolowana premiera. Nie znaliśmy nawet daty, aż do tygodnia lub dwóch przed publikacją zwiastuna. To po prostu kula śnieżna i oczekiwania fanów. Ci ludzie czekali 5-6 lat, żeby w to zagrać. Wypowiedzieli się też trochę odnośnie planów na przyszłość. Powiedzieli, że niedługo zaczną coś informować, ale na razie nie mają zamiaru podawać konkretnych ram czasowych. Nasza metoda polega na tym, że pojawiamy się, gdy mamy coś do powiedzenia. Do niedawna nie mieliśmy nic do ogłoszenia. Aktualnie pracujemy nad czymś. Będziemy pojawiać się częściej. Ostatnio ujawnione zostały nominacje do tegorocznego The Game Awards.
Expedition, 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 Flare Ups, Expedition.
Niedługo odbywa się gala. I ja oczywiście zapraszam was na streama, na którym będziemy sobie oglądać, będziemy siedzieć tutaj, będziemy siedzieć i sobie będziemy oglądać, ale wtedy zabrakło jednej kategorii, która miała pojawić się wkrótce i tak też mamy ten dzień, pojawiła się kategoria Player's Voice, czyli gra w 100% wybrana przez graczy. Jest to o tyle ciekawa kategoria, bo tutaj w 100% decydują gracze. W głównych kategoriach, no podział między dziennikarzy, między media, a między graczy jest trochę bardziej zauważalny. 90% ważności głosów mają dziennikarze, a gracze jedynie 10%, czyli jest to takie bardziej symboliczne. No i na stronie konkursu mamy 30 gierek, praktycznie wszystkie większe premiery z tego roku i nie tylko, bo mamy tutaj chociaż No Man's Sky, Warframe'a czy Marvel Rivals chociażby. Z tego roku no to mamy Arc Raiders, Battlefielda, Clair Obscura, Ghost of Yotei, Kingdomka, Więc jeżeli chcecie sobie zagłosować, to link zostawiam wam w opisie. Możecie napisać potem w komentarzu, na co tutaj wasz głos poszedł. Mój pójdzie na Kingdom Come Deliverance. Jest to dosyć niespodziewane, ale bardzo możliwe, że niedługo doczekamy się większej aktualizacji do Cyberpunka 2077. Jak dobrze wiecie, w tym roku będzie mijało 5 lat, od kiedy Cyberpunk zadebiutował. Ten czas leci. Ja pamiętam dokładnie, gdzie byłem 5 lat temu, kiedy odpalałem pierwszy raz Cyberpunka i się jarałem. I potem widziałem palmę <laughs> przez kurwa ścianę. No ale Cyberpunk przeszedł już długą drogę, naprawił się w wielu aspektach. W międzyczasie weszło Widmo Wolności, które było bardzo dobre. No i niedługo możliwe, że dostaniemy coś większego. Nawet jest szansa na nowe DLC. Na Twitterze Redów od jakiegoś czasu publikowany jest taki kalendarz. Przedstawia on urodziny poszczególnych postaci, no i gry Cyberpunk. 10 grudnia, no to Cyberpunk wyszedł. 12 grudnia urodziny ma Solomon Reed, tutaj jeszcze Songbird ma urodziny 29 grudnia. Po raz pierwszy na tych kalendarzach pojawia się nazwa produktu, a nie postaci, więc Redzi przypominają jeszcze raz, że mija właśnie 5 lat, będzie całkiem spory jubileusz. I skąd mi się wzięło w ogóle, że może tutaj być zapowiedź czegoś większego? Jakiś czas temu mówili na live'ie takie słowa.
Imagine that it's almost been 5 years that we've been doing it. Like, I mean, we've been doing it even longer, but with you playing. <laughs>
We'll get to the 5th anniversary when the time is right.
Yeah, I know, I know. <laughs>
Ewidentnie, delikatnie tutaj sugerują, że z okazji piątej rocznicy coś przygotowują. Tutaj jeszcze nie mówili zbyt wiele, ale jakiś czas temu pojawiły się informacje, że studio Virtuos może maczać przy tym palce. Jest to ekipa, która chociażby ostatnio opracowała Obliviona Remastered. Ten screen przedstawia LinkedIna Doga Van Horna, czyli jak sami widzicie senior writera. Ciekawsza rzecz jednak znajduje się w tym miejscu. Widzimy, że pracuje tutaj nad Cyberpunk 2077 DLC. A oto co robi. Analizowałem istniejące kwestie dialogowe postaci z Cyberpunka 2077, żeby lepiej dopasować dialogi w nowych zadaniach pobocznych. Idziemy dalej. Współpracowałem z narrative designerem przy tworzeniu, pisaniu i dopracowywaniu zadań pobocznych do nadchodzących dodatków. Pracowałem z osobą od języka angielskiego, aby wszystkie dialogi i teksty w grze były zgodne ze standardami języka angielskiego, amerykańskiego oraz stylistyką cyberpunka, korzystając z narzędzi Red Engine. Ta wiadomość pojawiła się w kwietniu tego roku. Kolejną ciekawą rzeczą, która może potwierdzać teorię, która teraz krąży po internecie, jest ta oto tabelka. Jest to wykres przedstawiający plan motywacyjny CD Projektu, to znaczy firma ustaliła konkretne progi zysku netto, które muszą zostać osiągnięte w kolejnych okresach, żeby menadżerowie mogli sobie otrzymać premię, nie? Widzimy tutaj przedziały 2023, 2026, 24, 27, 25, 28. Zielony kolor to to, co jeszcze zostało. Pochodzi to z prezentacji z 26 listopada, czyli kilka dni temu.
No i przedstawia 35% remaining, czyli tyle jeszcze muszą zarobić, a przecież do końca 2026 roku zostało lekko ponad 12 miesięcy. A chciałbym zauważyć, że w to, co jest na dole, wchodzi Widmo Wolności i cała jego sprzedaż, więc tutaj musi być coś zajebiście mocnego. I pytanie teraz, czy będzie to dotyczyło Wiedźmina 3, czy może Cyberpunka 2077. CD Projekt zapytany o te ambitne plany powiedział, że chociaż to ambitny cel, uważają, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, mamy realną szansę go osiągnąć. Patrząc na nasze postępy, możliwe, że treści wspomniane ostatnio w rozmowach i raportach pojawią się w przyszłym roku. Mogłyby wtedy wpłynąć na nasze wyniki i zwiększyć szanse na spełnienie warunków dotyczących zysków w pierwszym etapie programu motywacyjnego. Inną wskazówką jest Instastory Marty Żmudy-Trzebiatowskiej, czyli aktorki, która w polskiej wersji językowej wciela się w Judy. Wrzuciła ona taką fotę w koszulce z Cyberpunka 2077 i napisała: i kolejny dzień zdjęciowy za mną. Mało mnie tu teraz, bo jestem na planie, a tam odkładam telefon w kąt. Na efekty naszej pracy będzie trzeba jeszcze trochę poczekać, a ja coraz bardziej zaprzyjaźniam się z moją nową bohaterką. Po raz kolejny ciężko powiedzieć, czy dotyczy to Cyberpunka 2077 i DLC-ka, bo może na przykład pani Marta tutaj będzie podkładała głos pod nową postać w Edgerunners 2. Do tego, jakiś czas temu w plikach gry znaleziono masę screenshotów prezentujących anulowane DLC mające odbywać się na Księżycu. DLC miało zabierać nas na zupełnie nową mapę i miało dawać nam nawet łazik, którym moglibyśmy jeździć. Czy te wszystkie rzeczy mają coś ze sobą wspólnego? Czy CD Projekt Red opracowuje we współpracy z Virtuosem jakieś DLC na piąte urodziny? No, to jest tylko teoria, to nie jest żadne potwierdzenie, ale patrząc na fakt, że inne studio third party robi DLC do Wiedźmina 3, no to jest tu jakiś otwarty scenariusz na to, że w przypadku Cyberpunka wygląda to tak samo. Co do Dzikiego Gonu, no to mówię oczywiście o DLC-ku, który ma być fabularnym dodatkiem robionym przez Fool's Theory.
Ogłoszonym, tajemniczym projektem CD Projekt Red, robionym przez Fool's Theory, jest fabularne DLC do Wiedźmina III.
Więc jeśli coś się 10 grudnia rzeczywiście pojawi, no to oczywiście będziemy was na lootboxie informować, więc subskrybujcie, żeby tego nie przegapić, a tymczasem idziemy z kolejnym newsem. Chińczycy obecnie podbijają Steama swoim MMORPG-iem i mowa tutaj o Where Winds Meet, grze, która w tym momencie ma 126 tysięcy grających jednocześnie, a 8 dni temu w piku bawiło się 251 tysięcy osób. Do tego recenzje bardzo pozytywne, prawie 90%. Gra wygląda bardzo ładnie, w wielu momentach potrafi zaskoczyć tym, że widać pewne podobieństwa do gier From Software nawet, do jakiegoś Sekiro. Są tutaj ładne efekty cząsteczkowe, jest dużo rzeczy do roboty, no tak przynajmniej ludzie piszą, ja w to nie grałem. A twórcy teraz pochwalili się, że w grę w 2 tygodnie zagrało już 9 milionów graczy. To jest darmowe swoją drogą, więc jak macie ochotę, no to śmiało. Kiedy wszyscy czekają na Half-Life'a 2, no to jakiś ziomek postanowił sobie, że przerobi starego Half-Life'a na grę a la Doom czy Quake. Tak się ona prezentuje.
Projekt jest opracowywany przez ekipę Dark Vector. Przerobili oni Half-Life'a 1 na pierwszoosobowego shootera. Ich celem było zrobienie z gierki czegoś jeszcze bardziej retro. Nazywa się to Half-Life Element 64 i oferuje 4 rozdziały. Co ciekawe, już możecie sobie sprawdzić demo na Steamie. Serial God of War jest bardzo ważny dla Sony.
Oh no. I say when we're done.
Powstaje on we współpracy z Amazonem, które w swoim portfolio ma już ekranizację gry komputerowej nazwaną Fallout i która przyjęła się bardzo dobrze. Niedługo będzie wychodził kolejny sezon. No i teraz biorą się za God of War'a. Może to być całkiem dobre, nie? Jakiś czas temu informowałem was o wycieku szczegółów castingu, jakie cechy aktora brane są pod uwagę przy wyborze do danej roli. Mieliśmy tam opis Kratosa, Atreusa, Sif, Odyna, a teraz dostaliśmy coś mocniejszego. Za jakość tego serialu odpowiadać będzie przede wszystkim showrunner, ale również reżyserzy poszczególnych odcinków. I tak też pojawił się na Deadline artykuł, który mówi, że Frederick Otoe ma wyreżyserować serial God of War. Ziomek ma naprawdę mocne portfolio, bo pracował on nad 3 epizodami The Boysów. Niby nie jest to wiele, ale zawsze coś, nie? Pracował nad około połową serialu Shogun, który swoją drogą był bardzo dobry, no i nad 2 epizodami Fallouta. Wcześniej wyreżyserował jeden odcinek tych lepszych Watchmenów, miał też swój epizod przy Snowpiercerze czy chociażby przy The Walking Deadzie. Wychodzi więc na to, że do tego zadania nie wzięli byle kogo. Dalej czytamy, że dodatkowymi producentami wykonawczymi są Mario Davis, Cory Barlog, Naren Shankar, Matthew Graham i masa jeszcze innych osób. Jest informacja o tym, że trwają obecnie prace przedprodukcyjne i castingi, a zamówienie na drugi sezon jest już zaklepane. Fajnie się to zapowiada, no coraz bardziej się nie mogę tego doczekać. To tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.